Gdzie jestem?
Jesteś gościem.
Opowiedz o droidzie.
Typ BB, napęd selenowy, obronny hiperskaner termiczny.
Ma w pamięci fragment mapy nawigacyjnej. My mamy resztę. Z archiwów Imperium. Brak tylko tego jednego kawałka. A ty namówiłaś droida, by ci go pokazał. Wiem, że widziałaś mapę. Jest tam. A teraz mi ją oddasz. Nie bój się, też to czuję.
Niczego ci nie oddam.
Zobaczymy.
Ty się boisz, że nigdy nie będziesz tak silny jak Darth Vader.
Zaraz, niech rzucę na to okiem. Tak jak myślałem, drzewo. A ty masz miecz świetlny, pamiętasz? Ani jednej rysy. O, ani jednej nowej rysy.
Byle złomiarka oparła się tobie?
Moc jest w niej silna. Brak jej wyszkolenia, ale ma potencjał.
A droid?
Ren uznał, że nie ma już dla nas żadnej wartości i że dziewczyna nam wystarczy. Wobec tego droid najprawdopodobniej powrócił w ręce wroga.
A więc musimy zgnieść ruch oporu, nim dotrą do Skywalkera.
Wiemy, gdzie są. Ich statek zwiadowczy doprowadził nas do układu Illenium.
Dobrze. Wobec tego zmiażdżymy ich raz na zawsze. Przygotować broń.
Najwyższy wodzu, mogę wydobyć tę mapę z dziewczyny.
Jeśli się co do niej nie mylisz, przyprowadź ją do mnie.
Poe Dameron, a niech mnie, ty żyjesz! Finn! BB-8 mówi, że go ocaliłeś.
Cokolwiek wiesz, może być bezcenne. Kiedy porównamy dane nawigacyjne BB-8 z naszymi, dowiemy się, gdzie jest Luke. Główny komputer jest za tą pancerną grodzią.
Powiedziałem, otwórz drzwi! Otwórz drzwi! Drzwi! Otwórz je! Musielibyśmy rozebrać część toru, żeby naprawić statek, ale chyba da się uzupełnić braki.
Skoro znowu odpalacie X-Winga, mógłbym upiec jeszcze...
Nie.
Dobrze, jasne, całkowicie rozumiem.
Przykro mi, pani generał, ale gródź jest zamknięta z powodu niewielkiego pożaru.
A jak ktoś powie, że da się bezpiecznie upiec kiełbaskę z nerfa przy dyszach X-Winga, proszę nie wierzyć.
Moja wyszła całkiem nieźle. Mówiłem ci, góra 3 sekundy.
Słuchajcie, nie możecie.
Wszyscy dostępni członkowie załogi zgłoszą się pod grudź pancerną. Powtarzam, wszyscy dostępni członkowie załogi pod grudź.
Trzeba ściągnąć tę skrzynię. Dziękuję, możecie iść. Gdzie jest druga klamra zwalniająca?
Jest w kawałkach. Tak właśnie, jest w kawałkach.
A kawałki?
A, w hangarze trzecim, przepraszam, już łapię. Chyba robię się śpiący po tej nerfie kiełbasce.
Wyciek chłodziwa uruchomił zabezpieczenia. Drzwi otwierają się tylko od